Kręcisz się 30 razy, a potem musisz stanąć na kartce. Raz, dwa, 30. Udało mi się.
Step aside, step aside.
9, 30.
O kurwa, faktycznie to nie takie łatwe. Ale mnie znosi na lewo, chłopie, serio mówię. Dobra, udało się. Raz, dwa, 2, 9, 3. Helikopter prawie był.
To nie takie trudne.
No nie takie trudne. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery.
No dawaj, nie na bosaka!
6, 7, 8, 8. Raz, dwa, teraz.
Już!
What the fuck?
Dzięki bardzo, widzimy się w następnym odcinku.